Siema, tu gramy teraz, gramy. No, gramy. Postaw na milion gramy. Graj. Polskie miasta czy informatyka? Polskie miasta, Gdańsk, Gdynia, Sopot, Kołobrzeg. Orfowo, Pogrzowo i Redłowo to dzielnice? Gdańsk. Albo nie wiem. Tutaj obstawiam.
Lepiej taka będzie rozbieżność.
Dobra, to tak zrobimy. O nie. Szkoła kart. Tutaj. Ajajaj. Gdynia. Kłapouche zwierzę to hipop. Dobra, teraz. O, jest. Teraz geografia. Jak nazywa się stolica Wielkiej Brytanii? Londyn. Tak proste. Chemia. Albo medycyna. Na chorobę cywilizacyjną uważa się.
Bo jest taka
Aj.
I właśnie to na tym kończymy dzisiejszy odcinek.
Co?
Na tym kończymy dzisiejszy odcinek.
Na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Pa!